Z nami Przemek Stolc, strzelec jednej z bramek w meczu z Odrą Opole. Przemek, jak byś ocenił to spotkanie? Bo z jednej strony przed meczem zapewne remisu byś nie chciał, ale z przebiegu meczu zmieniasz trochę optykę?
No remisów się bym na pewno nie wziął, tym bardziej, że walczymy o jak najwyższe cele, ale patrząc na pogodę czy warunki atmosferyczne, boisko, no i trzeba oddać, że Odra Opole też przyjechała tutaj po punkty, postawiła mocne, mocne warunki, więc oni zadowoleni z punktu, my trochę mniej.
Przerwa reprezentacyjna, 2 tygodnie teraz, no, można powiedzieć w cudzysłowie luzu. Dla was teraz po tych dwóch meczach, dwóch zremisowanych, taka przerwa jest na plus, czy jednak wolelibyście szybciej się odgryźć i grać o punkty?
No mieliśmy w tym tygodniu trochę mikrourazów, w tym Tysia, więc teraz będzie chwila czasu na regenerację, na dojście do 100% kondycji, ale też jest czas na pracę i na pewno trenerzy dobrze zorganizują ten czas.
Dzisiaj bramka, no trzeba też powiedzieć, że bramka przedniej urody, bo najpierw przeciwnik na murawie, potem ty strzelasz gola lewą nogą. No właśnie, lewą nogą. Pierwszy raz w swojej karierze w meczu o punkty w lidze strzeliłeś gola lewą nogą, czy kiedyś to jeszcze miało miejsce?
Nie, lewą nogą pierwszy raz, no ale kurde, no tak naszła okazja. Widziałem, że tam kątem oka, że zawodnik leci, więc musiałem go przełożyć i też dużo szczęścia, bo piłka się odbiła od kolana i wpadła po krótkim słupku.
Dziękujemy za dzisiaj i trzymamy kciuki, żeby te dwa remisy jak najszybciej zmienić w zwycięstwo. Dzięki.
Dzięki.